Wylałem zbyt dużo łez, by uronić jeszcze jedną. Odwodniony już na stałe, ale niosę krzyż, zaufaj mi. Chciałbym pokazać tobie piękno, albo być chociaż jego częścią.
Kiedy wokoło mieszka tylko zło, podkładam bomby demonom. Uczynek dobry, moja broń, nieważne kto by myślał co. Zbyt duży ciężar na mnie, mam jedną mantrę, czy zdążę wygrać tę grę? Czy to zapisane, co będzie dane, kiedy atakuje los? Nie, nie, albo się zmienia, albo zwariuje na dobre pardo. Między cieniami już nieważne, z jaką stoisz gardą. Co mnie nie spotka, zawsze myślałem, czy było warto podawać rękę, by ktoś zaraz wciągnął swoje bagno.
Jestem zbiorem wyobrażeń, białą owcą w czarnym stadzie. Czasem w oczy przykro patrzeć, duszy nie ma, tylko zamęt. Jestem zbiorem wyobrażeń, białą owcą w czarnym stadzie. Czasem w oczy przykro patrzeć, duszy nie ma, Dawno nie jesteśmy już dziećmi, odbicie postrzelili co dnia.
tylko
Cześć dla tych, co już odeszli na drogi, taki widać nie był plan. Nie mam więcej pretensji, nie oddam nic, choćbym miał być sam. Nie pozbawisz mnie treści, nawet najlepszy może kiedyś sięgnąć na nieraz i samoczucie, smutku goni przewrotnej prawdy. Na dobre zabijam sobie katusze, wyleczyć duszę, niech wyjdą z lady. Mimo wszystko mam ogień w sercu, strach widzę wrogie oczy. Nabiera sensu dopiero wszystko, jak je otworzysz. Nie czuję strachu, po policzku płyną suche łzy. Tak znieczulony, dźwigam krzyż i gonię sny. Kre, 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 kręci jak roto się wszystkich emocji wir. Chwile sztuczne jak botoks zmieniają się same w pył. Jestem zbiorem wyobrażeń, białą owcą w czarnym stadzie. Czasem w oczy przykro patrzeć, duszy nie ma, tylko zamęt. Jestem zbiorem wyobrażeń, białą owcą w czarnym stadzie. Czasem w oczy przykro patrzeć, duszy nie ma, tylko
Świat enigmy, ich trucizny. Tracę instynkt, brak asysty.
Wiecznie czekamy na feedback, opadając przy tym z sił.
Mam intryg, oczy niewzruszone, ale serce jak rozbite pośród skał.
Osusz mi łzy dziś wietrze, by nie utopił mnie żal.
Jestem
Zbiorem wyobrażeń, białą owcą w czarnym stadzie. Czasem w oczy przykro patrzeć, duszy nie ma, tylko zamęt.